Start. Nastawię bagażnika, część 348. Misiek, wpadaj. Masuję. Co on tak skrzypi? Chodź, zobacz. Wycofany musi być gość. O, idź pomacaj.
To może śmiał głowę oprzeć.
Test bagażnika A8. Ja pitole, koniec dnia. Sama się robota robi.
Idę pomacać, jak ten pas u mnie idzie.
O, idź pomacaj.
Coś się trzeba przeprojektować.
No, przeprojektujemy. Nowy tydzień otwieramy bagażnikiem. Otwartym bagażnikiem w nowym tygodniu. Haha, no znowu kamera brudna, ja pitole, co zgrane? Może porysowana? Nie, brudna. Ta strona złożona. Za to się zabierzemy później, bo jakoś tak Wera nas naszła, żeby na razie ją zostawić. Zderzak siedzi, podokręcany, poskładany. Tapicerki na klapie nie, na razie nie zakładamy, bo musimy mini, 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 mini przesunąć klapę w lewą, bo nam tutaj szpary się nie zgrywają. Ta tam, no tu jest na tej szparze tam, nie wiem, ćwierć ułamka milimetra inaczej jak tam, więc chcemy ją minimalnie tam pyknąć. No i zabieraliśmy się za środek, bo w środku postanowiliśmy wjechać z fotelem, najpierw tamtym. I o ile jak było łatwo z nim wyjechać, no wiadomo, jak wystrzelone to człowiek rozbiera, a jak teraz tym wjechać wszystkim, to jest niewąska sprawa, bo tutaj są szyny tego fotela. O tam jest cała prowadnica, tu są szyny. Najpierw trzeba tymi szynami tam wjechać pod prowadnicę, potem trafić tymi zatrzaskami i na miejsce na śruby pod pas trzeci, który idzie po środku, plus to, a jeszcze musimy to wszystko skoordynować z akcją podpięcia tego naboju cholernego dociągacza, który jest z tyłu, bo musimy mieć 100% pewności, w którym miejscu on dokładnie tu przechodzi, jak on się załamuje i którędy nam wychodzi, żeby potem tego nie rozpinać drugi raz.
Ten ząbek, bo ja go wyjmowałem.
Ząbek. No i teraz tak, tu on zjeżdża pas tutaj, tam ląduje, tam się zapina, tu przejeżdża, przechodzi przez klamerkę, zawija się tam i już zapięty jest dociąg. No bo trzeba było na luzie wszystko porobić, żeby się nie pomyliły nam strony jak idzie i potem jak u Mirka handlarza ktoś bierze pas, a pas jest od strony kierowcy skręcony, bo komuś nie przyszło do głowy, żeby sprawdzić, jak pas idzie. No dobra, wyjeżdżamy z zagłówkiem. O! Bez zagłówka będzie mega wygodnie.
No
Ciach. Teraz będzie dużo, dużo wygodniej trafić te szyny.
bo teraz możesz to sobie odgiąć.
No i teraz na szyny patrzymy, dobra.
Patrzeć.
Trzeba teraz zamontować monitor, żeby przesunąć fotel, bo tylne
Nie, bo kluczyk tu jest, dobra, bo fotele nie pojadą bez tego chyba.
zapłonu?
No.
Na przód działa bez zapłonu.
Ale tu chyba nie.
A kluczyk gdzie jest? A jest tutaj, dobra.
Jest tam, jest.
No tylne mamy śruby złapane, a przednie, żeby złapać, to trzeba fotel trochę przesunąć, więc musimy użyć magicznego tabletu, który był schowany w biurze.
A jak to się...
Co on tak skrzypi? Coś go tam skwierczy. No i teraz co? O, działa już.
Działa?
No.
No. Czekaj, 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 czekaj.
Jak chcesz to podnieść?
Czekaj, zobaczymy.
No.
No.
To jest na maksa schowane teraz.
O, widzisz, teraz widzisz?
Jest dostęp?
O, no już jest dostęp. Widziałeś?
Aha, no to ekstra.
Mówiłem.
Czyli tam był na maksa opuszczony, a nie podniesiony. Tam newtonometra możesz dużego użyć, nie?
No, co ty. Okej.
No i git. Teraz możemy go
No, teraz dawaj go do przodu całkiem.
do przodu i do góry go.
No.
Do góry? Tak, do góry. No nikt nie mówił, że będzie łatwo. Bo trochę trzeba było powalczyć tam z podpięciem od dołu, na te szyny natrafić, na to wszystko, ale już siedzi, śmiga, pracuje, elektryczny, działa już. Moja dupa tu się działa. Jeszcze zagłówka nie wkładamy, bo później jak wejdzie nam tylna szyba, to musimy sobie te boczki tu pozapinać i stwierdziliśmy, że bez zagłówka będzie dużo wygodniej, bo taka jaka jest kolejność, jak wam mówiłem. Najpierw musi być podana kolejność, potem wykonanie. Można byłoby na upartego tutaj pozapinać to i wkleić szybę, ale potem nie popodpinamy modułów sterujących radiem i telewizją tutaj, więc kolejność musi być zachowana jednak do pracy. A teraz <clears throat> wpiąć trzeba tylko ten boczek, przetrzeć go, żeby ładnie świecił i będzie gicio. I ta strona już jest w zasadzie, powiedzmy, nawet poskładana.
A, weź ten, bo się pas tu gniecie.
Aha, patrzcie, gniecie.
Trzeba.
O, ciach. Trzeci pas jest ekstra. To jeszcze z drugim dzisiaj wjedziemy fotelem, zapniemy i będą już dwa fotele i poddupnik zapięty. Wtedy mamy, tylko czekamy na zbawienie. Ostatnie naciągnięcie gumy na instrument. Przyklepanie progu i mamy tą stronę skończoną. Ja pierdzielę, ta guma tak siedzi, szczelka, że... O. Tam już siedzi, uwaga, to będzie dźwięk. Pach, ciach. Mamy to. Mamy to, wszystko siedzi elegancko. Szczelinka idealna. Ciach, ciach, ciach. Zaklepany, oklepany. Teraz można siąść w pozycji leżącej. No powiem wam, w longu, jak jest fotel rozłożony w tryb spania, Ten co prawda jest podsunięty na maksa do przodu. No ale kuźwa. Tu jest kozacko, można tu iść spać. Ten co jeździ z tyłu ma najwygodniej, powiem szczerze. Więc gdybym miał tym samochodem jeździć, to ja bym musiał tutaj siedzieć. Tablet sobie wziąć, włączyć sobie, piwko sobie otworzyć. Albo drineczka, winko. Ej, majster, w lewo, teraz w prawo i prosto na plażę z ciepłą wodą i dziewczynami gorącymi. To odwrotnie było, ciepłe dziewczyny, gorąca woda. W każdym razie, no ja powiem, że tu jest bardzo wygodnie.
Wiesz co będzie?
Drugi fotel zamontowany, teraz próg wjedzie. Teraz musimy trzasnąć miejsce dla trzeciego pasażera z tyłu. No, no, no. Czekaj na spokojnie. O. Czekaj, czekaj, nie zatrzaskuj jeszcze, poczekaj chwilę, poczekaj.
No.
Poczekaj. Bo on musi według mnie dużo, dużo głębiej wejść.
Nie.
No bo tutaj nie weszło, to zobacz jak to, no jak.
Już jest. O i tak ma być. On jest tylko tak, a tu się wyjmuje.
Tak ma być?
A to on się musi tu mieścić. Tak, i teraz mogę palcem wyczuć ten.
O tak, czekaj, tak brzydko tu wystawał. No.
Czekaj, muszę teraz zobaczyć. Paluchy. O!
O, już teraz dopiero cofnął się.
No. Gotowe.
O. To o tym właśnie mówiłem, że on musi być z tyłu bardziej co.
Masz te.
Wycofany musi być gość. Możemy teraz rypnąć zapłon. O. I ten system się tu powinien jakkolwiek nam uruchomić. A uruchomił się, no właśnie.
Podłóż sobie pod głowę, bo jest niewygodnie.
Czekaj, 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 jeszcze muszę ten. Tutaj no, brudny cały, muszę przecierać go. Tylko sprawdzam, czy się odpali
Tylko że...
ten cały zestaw. O, proszę czekać. Będzie rozmowa. O.
Nie, tam jest... O. No.
Aha, i można iść spać. Więc co, i działa tu fotele. Masaż. Start. Działa. Masuje. Ekstra. No ale nie chcemy tego. Zobaczmy ustawienie fotela. Aha. A to tamtym steruje? A jak przełączyć na drugi? O.
Się wyłączył?
Co się wyłączyło? Bo ja zapłon wyłączyłem.
A, no tak, bo ja chcę go odsunąć.
Ale powinien działać ci fotel.
No ale nie.
Nie działa, działa, działa.
Nie.
Jak nie?
To odjeżdża. Nie, to nie.
2 hours later.
A, teraz, o, tak, zobacz. O.
O, no, teraz tam łapę całą wsadzisz. W miłym towarzystwie, w dobrym klimacie, z dobrą nutą jadę do Adasia. Rano do mnie Adaś zadzwonił, mówi: wpadnij, misiek, obejrzyj tapicerkę, bo jest chyba nawet gotowa. Zobacz, czy ci się będzie podobało. Ja, słysząc słowa zobacz, czy ci się będzie podobało, wiem, że Adaś jest skromny, jest perfekcjonalistą, detalistą, tak jak ja, więc musiało to trochę potrwać, ale wiem, że na pewno będzie zrobione na najwyższym poziomie, więc z ciekawości jedziemy, obejrzymy i może zabierzemy, i może założymy. Już mnie wita na wjeździe Adaś, mówi: dawaj, dawaj, uśmiechnięty, mówi: chodź, zobacz, będzie fajnie. Oczywiście Adaś skromnie twierdzi, że nie jest idealnie, ale no, na moje oko jest zajebiście idealnie.
No bo nie jest, wiesz, jak się przyjrzysz, to można się przyczepić, to nie jest fabryka, jest to naprawiane. Jest to troszkę inna faktura, ale pamiętasz, jak wyglądała, jakie były dziury, nie?
Tak. Jest gładko jak na stole, jak na dawnej niemieckiej autostradzie. Bo już takich autostrad nie ma teraz gładko.
No właśnie się boję, że trochę za gładko. Ale zobacz, to miejsce tutaj, gdzie nie było skóry prawie, jest chyba spoko, nie?
Za gładko. Tak, bo tu było wszystko wyżarte, to tu śladu nie ma. Bo to co ważne, mamy cały czas oryginalną skórę z oryginalnym szyciem.
Tak, oryginalna nitka, oryginalna skóra.
Tego nie ruszałeś, nie? Pięknie ogarnięta tapicereczka od Adama stoi i czeka na odpowiedni czas na montaż. Znaczy, zobaczcie jeszcze raz, tak to wygląda. On mówi, że to nie jest perfekcyjnie. Jak nie jest perfekcyjnie, to jest kurde, no jak nowa wygląda. Ja jestem super zadowolony. Jeszcze raz dzięki, Adaś, za robotę. Daszek czeka na zamontowanie. W czwartek przyjeżdża ekipa od dachu i od szyby. Dzisiaj skończyłem składać. Wszystko zgodnie z procedurą i z fabryką. Wszędzie wiązki w swoich miejscach. Wszystkie mocowania, wszystkie śrubki na miejscu. Wszystko dokładnie tak, jak przewidział producent. Żadnych odstępstw, żadnego ściemniania. Wszystko jest... O, widzicie? Gdzieś gryzonia pominąłem jednego. I już widzę, gdzie pominąłem. Tu ma być gryzoń. Pyk. O, wszystko ma być jak oryginał. Nie ma bata, że ma być coś tutaj innego. Pyk, ciach, pach. Radary wpięte. Tutaj zdjęliśmy po tej stronie kratkę. Znaczy w sumie nie założyliśmy jej w pełni. O, wystaje tam, gdzie radar jest. Pusta przestrzeń.
To jeszcze musi przyjść do zamontowania, ale uprzedziliśmy temat, bo po zamontowaniu zderzaka i tak musimy jechać w ASO, zrobić kalibrację radaru tego, laseru i innych dupereli. A żeby to zrobić, to oni muszą mieć dostęp do tego radaru od zewnątrz, więc już mają teraz łatwiej, bo tam tej kratki nie ma. O. Nastawię bagażnika, część 348. Prezentujemy, tak?
Tu wychodzi milimetr, tak jak tam, prawie jak u mnie.
Tu też tak. No, okej.
Teraz.
Okej. Wygląda całkiem znośnie nieźle już. Żeby ją dokręcić, ktoś musi wejść do bagażnika. Będę to ja. Ktoś musi wejść, żeby ktoś inny mógł wyjść. Mogę wygodnie? O, no to dobrze, to wygodnie tu będzie jechać.
Cześć. O, teraz. Tu możesz miał głowę oprzeć.
To jest z bagażnika A8. No, dobra.
Uwaga. Może być?
Nie no, super jest, zamykaj.
Dojście jest?
Tak, eleganckie. Bardzo tu wygodnie. Bardzo tu wygodnie. Zobaczcie, ile mamy miejsca jeszcze. Tam nóżki. Można jeździć w bagażniku. Zaraz dokręcimy śrubki idealnie. Szpara tu, szpara tam. Otwieramy, zamykamy, otwieramy, zamykamy.
Trochę uciekło. Trochę.
No widzisz.
Trochę, milimetr.
Pytanie, od czego uciekło?
Musiałbyś zobaczyć. Co? Jak docisnąłeś. Tak jak to blacharze robią. Oni by przyjechali, to oni by zrobili to, wiesz, takim właśnie takim cwancykiem. Nie, czy my mamy ją tu? Nie, ona tu musi iść.
Nie, tu bliżej, tam dalej. Tu dalej.
Gdzie?
Tam bliżej. Tu odsunąć się, a tam się przesunąć.
No tak, tylko że ona się wtedy podnosi do góry, a my jej nie chcemy podnosić do góry.
No.
Tu się na razie o nic jeszcze nie opiera.
Dzień relaksu dzisiaj w bagażniku. Bo trzeba go poskładać. Fajnie się tu leży. Sama się robota robi. Raz w bagażniku zamkniętym, raz w otwartym. Gąbeczki wygodne są i taka robota to ja lubię. Ja pitole, koniec dnia. Jestem wymordowany, pleców to nie czuję. A czym taki wymordowany jestem? Komplikacjami, jakie pojawiły nam się podczas próby założenia bocznej tapicerki w bagażniku. No bo widzieliście, że walczyłem <laughs> chwilę z bagażnikiem, ustawieniem bagażnika, kątów do lamp, do zderzaka. Wyszło elegancko, mamy, powiem szczerze, niemalże serię taką jak w tym drugim. Tam już nie chodzimy z szczelinomierzem, bo to już byłoby wariactwo, ale jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Nie ma się o co przepić, a ja się z reguły czepiam. Natomiast jak dojechaliśmy do punktu, Jak dojechaliśmy do punktu, w którym trzeba było jechać z tą tapicerką, to kurw nas złapał. Dlaczego? No wszystko pasowało elegancko, dojechaliśmy, wpięliśmy. To są, jak ktoś to rozpinał kiedykolwiek, zwłaszcza w A8, są takie te zajebiste zapinki. Wam zaraz je pokażę. One w zasadzie są jednorazowe. Bo zaraz, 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 zaraz. O, gdzieś nam tu zaginęły teraz w akcji. Ale mniej więcej chodzi o te metalowe zapinki. I one tak trzymają, że jak nieumiejętnie je podważasz, to pęka uchwyt od tapicerki, ale to jest pikuś. Najgorsze jest to, że albo się wyginają, albo i tak zostają wsadzone tam w blachę, a tapicerkę masz bez tego, więc wtedy walczysz, żeby to wyjąć. No ale to mniejszą większość. I z tym trzeba bardzo uważać, bo jakkolwiek tego nie chcesz potem spasować, to one się zatrzasną i bombki strzelił, nic nie spasujesz. No to walczyliśmy, walczyliśmy, w końcu udało się elegancko już popasować. Tu wjechaliśmy, zapiliśmy elegancko, wszystko nam pasuje i co? I k***a gówno. Nie pasuje. A co nie pasuje? Tapicerka. Tu taka szczelina była. Taka jebitna, skubana szczelina była. Nie dochodziła. No to tam ciśniemy, tu układamy ją. Ja mówię, może jak chłopaki wysłali tą tapicerkę, no to gdzieś ewidentnie leżała w kartonie, była gdzieś tam ściśnięta, odkształciła się, ale no nie no, wszystko jest idealnie równe. Takiego grzyba to nie pasuje. No i napieramy, napieramy, napieramy. Mówię, ty, poczekaj, tam zerknę. No i okazało się, że tu za tą blendą, powiedzmy, do której jest dostęp tam do sterownika, do akumulatora, do innych dupereli. I ta blenda zapięta jest właśnie na tych dwóch uchwytach, które wam pokazywałem przy okazji ostatniego odcinka, albo przedostatniego odcinka, tej tapicerki oryginalnej, która jest w wypadku była, miała właśnie ten jeden uchwyt połamany. I ten uchwyt tak skubany blisko najeżdżał nam tam na sterownik ten 40, do zarządzania 48-woltowym tym napięciem całym. On tam sobie siedzi tu w nadkolu, ale bardzo, bardzo blisko akumulatora, nad akumulatorem tyle, taka szczelinka jest mała. I tak nachodził, że się aż cały wyginał, jednocześnie odciskając nam tą tapicerkę. No to dobra, no spoko, no to teraz trzeba go ułożyć, jak on ma siedzieć. Co się okazuje? No siedzi dobrze, tylko ten sterownik, który jest zawieszony na uchwycie jednym tam, drugim tam i trzecim tu, tak jest mocno wygięty, że nie pozwala się temu zapiąć, tapicerce. No to ja pitole, dobra. Z pełnym entuzjazmem i energią, która nas rozpierała, postanowiliśmy, że rozbieramy wszystko, akumulator, ten system 48V, rozpinamy wszystko na części pierwsze, sprawdzić, coś tam się że to nie pasuje. No i doszliśmy. Okazało się, że jeden uchwyt tamten, który jest w poszyciu od wewnątrz, Chłopaki jak na blacharni go prostowali, go podnitowali po raz drugi, no to niestety trochę im się to źle podnitowało. I zamiast być w pozycji takiej, to był w pozycji takiej. Co uniemożliwiło całkowicie wjechanie temu sterownikowi do końca tam, przez co no, potem były inne konsekwencje. A dostęp do niego tam na końcu jest zerowy. Więc de facto trzeba byłoby całe poszycie wywalić, znowu te zewnętrzne, żeby go wyprostować i z powrotem auto spawać. No ale no nie ma takiej opcji, przecież chyba normalne, nie? Skoro już w sumie samochód zaraz kończymy. Więc nerwy były, łacina leciała straszliwa, ja tego nie nagrywałem, bo stwierdziłem, że to by się nie nadawało w ogóle do emisji. W ogóle by się nie nadawało do emisji. Wyciąłbym jedno wielkie pi by było, nerwy, rzucanie narzędziami i stwierdzenie, że dzisiaj mam to w dupie, już dalej tego nie robię. Ale no trzeba jakoś to rozwiązać. No, usiedliśmy chwilę, ja posiedziałem w bagażniku, tata posiedział na krzesełku i mówimy, no no nas takie coś pokona, samochody składamy, jakiś głupi sterownik i uchwyt nas pokona, dawaj kombinujemy. No to wyjęliśmy 40 razy na imadło, kombinowanie, może ten uchwyt od sterownika trzeba wygiąć. Nie, to nie to. No to może tam, to też nie to. No to wziąłem żabę, żabą wyginamy, no trochę lepiej, ale dalej nie tak. Aż w końcu powiem wam szczerze, chyba po 3,5 godzinie walki znaleźliśmy ustawienie tamtego gówna z tyłu tego uchwytu. No na tyle mocno poprawione, że udało się zapiąć ten sterownik od 48 V. I finalnie zapiąć tapicerkę, jak widzicie, elegancko. Wszystko jest tak, jak być powinno, jak fabrycznie. I w końcu zapiąć to. I powiem wam, tak się z tego ucieszyłem, że normalnie jakbym Totka wygrał. Bo już w pewnym momencie myślałem, że będzie lipa. Straszna lipa. Już mi energia się odechciała, jak zobaczyłem, że możemy mieć problem, którego w zasadzie sami nie ogarniemy. Więc jak się to udało, to pionę sobie przybiliśmy z ojcem i mówię, udało się. Czyli jednak ten Polak potrafi ogarnąć rzeczy, których pewnie Niemiec albo fabryka powiedziałaby nein, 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 keine Grenze. Tak więc jestem wymordowany, pleców nie czuję, bo ciągle tu w tym bagażniku byłem wgięty. Finalnie bagażnik złożony, wszystko poskładane. To już jest gotowe. Teraz wjeżdżamy, teraz w sensie. No i w dniu kolejnym wjeżdżamy z tapicerką na wygłuszenie klapy, zapinamy te pindolaki i bagażnik mamy z głowy. Co się dzieje w pozostałej części samochodu? Nic, bo to już w zasadzie gotowe jest. Wysprzątane, wypucowane, tapicerki, oświetlenia, wszystko jest elegancko.
Z tej strony tapicereczka założona. Adaś z Budwilu ogarnął pięknie. Zobaczcie, no wygląda, jakby nic tu się nie działo. Jakby ktoś kiedyś pomyślał, czy coś tu się działo? Nie, tu się nic nie działo. Tu nie było żadnego szkła wbitego, nic nie było połamanego. Adaś odwalił kupę zajebistej roboty. Ktoś powie, tam, co to za problem zrobić? No myślę, że jest to problem, bo tu jest oryginalna nić do tej skóry zostawiona. W kolorze właśnie Sarder Brown. Tapicerka jest w kolorze Sarder Brown, czyli to nie jest czarny, co utrudnia znalezienie odpowiedniego koloru, faktury i wszystkiego, żeby to ogarnąć. I tutaj nie ma nic, co by wskazywało na to, że jakaś ingerencja była, ktoś tu coś kleił, ktoś coś tutaj przerabiał. No chłop zrobił zajebistą robotę. Jestem mu mega wdzięczny, będę spał spokojnie, że drzwi wyglądają jak nowe. Przód też wygląda elegancko. Przód, środek z przodu. A jutro chłopaki przybywają do nas wklejać przednią szybę. Znaczy kolejność taka, wklejamy tylną szybę, wklejamy ten daszek szklany, który jest przygotowany do zamontowania i zobaczymy, bo prawdopodobnie będzie tak, że dzień później przyjadą dopiero wkleić przednią szybę, to oni jutro ocenią, bo muszą jednak tutaj mieć punkt odniesienia do tej przedniej szyby, do tego elementu, a jak ten element nie będzie sklejony dobrze, złapany, no to będzie problem. Ale to na razie mówili mi, że to oni muszą sobie sami z tym poradzić, ogarnąć, zobaczyć, przyjechać, obadać, pomacać, podotykać. Wtedy ocenią, jaki będzie gry plan. I tyle. Także jak to się mówi, dzięki, że oglądałeś ten odcinek. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zostaw mi lajka, suba. <laughs> Nie, no żartuję. Wiecie, że nigdy was nie proszę ani o suby, ani o lajki. Każdy, kto chce, to sobie lajkuje, kto nie chce, to nie lajkuje. Ale dałbyś chociaż tego lajka, jak patrzę, że oglądalność jest 10 tysięcy, a jest 300 polubień. No to po co to oglądasz, jak mnie nie lubisz? Nie no, żartuję. A teraz tak na poważnie. No daj tego lajka. <laughs> Dobra, spoko. Kończę już, bo mi zaczyna odwalać. Wiatr znowu wieje, nie wiem, co się dzieje z tą pogodą. Jadę na chatę. Znaczy w sumie to jeszcze na młodego jadę, a potem na chatę i się do wyra piznąć, bo jutro znowu robota.